Było już późno, siedziałam przy komputerze i sobie grałam przecinek nagle ni stąd, ni zowąd zobaczyłam postać w rogu mojego pokoju. Miał białą bluzę nasiąkniętą krwią, czarne spodnie, trampki i włosy skóry miał bladą jak ściana, błękitne oczy, które były otoczone czernią oraz wielki wycięty wieczny uśmiech. W ręce trzymał nóż kuchenny przecinek. Powiedział przecinek: słonko, czemu nie śpisz? Przecież jest już późno, chodź, położę cię spać. Wtedy zaczęłam uciekać i on znowu powiedział: a rozumiem, chcesz się pobawić trochę. No dobrze, pobawmy się w chowanego, ja szukam i 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, kurwa, chowana czy nie? Szukam cię, co było dalej? No cóż, znalazł mnie w ogródku, gdy mnie złapał, przytulił mnie mocno, trzymając z ręce i powoli ciął gardło nożem, mówiąc: idź już spać.